Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo szybkim odcinkiem, który jest konsekwencją moich ostatnich porządków w szafie. Mam do sprzedania kilka, kilkanaście, może nawet kilkadziesiąt ciuchów, które są niespecjalnie przygotowane do tego, żeby Wam je pokazywać. Nie są wyprasowane, są oczywiście czyste, ale chcę je sprzedać albo hurtowo, może ktoś z Was znajdzie się i po prostu kupi wszystko razem, albo wybrane rzeczy za cenę, którą podam, jedną dla wszystko, a jeżeli nie, to oddam wszystko do fundacji. Jeżeli ktoś z Was będzie chętny na ciuchy, to ja sprzedam wszystko, bądź część, jeżeli ktoś będzie chciał tylko część, za 150 zł i te pieniądze przejdą dla Fundacji Otwarte Klatki. Jeżeli nie, to oddam do jakiejś fundacji po prostu ciuchy, która zbiera odzież w swojej działalności. Zatem zaczynamy. Zacznijmy od polówek po Danielu. Są to dwie polówki w rozmiarze L. Pierwsza wygląda tak. Ja Wam naprawdę będę to bardzo szybko pokazywać. Ciuchy są czyste, niezniszczone. Myślę, że łącznie warte znacznie więcej niż 150 zł, ale tutaj chodzi o wsparcie otwartych klatek. No i przy okazji, jeżeli możecie skorzystać. To jest akurat w rozmiarze M, tutaj według producenta, ale no Daniel generalnie nosi L-ki, więc i na M-kę, i na L-kę pewnie będzie dobry. Kolejna polówka prezentuje się w ten sposób, tutaj według producenta jest XL, ale tak jak mówię, no tutaj rozmiar rozmiarowi, wiecie, nierówny. Daniel nosi generalnie L-ki i to jest polówka jego. Teraz taki long sleeve'owy <laughs> crop top, taka krótsza bluzka z długim rękawem, to jest H&M rozmiar XS. Generalnie wszystkie ciuchy, które pokazuję, są to ciuchy po mnie i bez względu na to, czy to jest rozmiar XS, S czy M, bo czasami wolę nosić takie luźniejsze rzeczy, to są wszystkie ciuchy, które będą dobre na kobiety mojej postury. Ja mam 1,67 m wzrostu, ważę 48 kg. Generalnie, jeżeli macie przybliżoną wagę, wzrost, to te ciuchy bez względu na rozmiar będą na Was odpowiednie. Kolejną rzeczą jest sukienka Petit, nie znam tej marki. Tutaj według producenta jest to 36 EU US 4 rozmiar. To jest taka obcisła sukienka mini z długim rękawem i z takimi wyciętymi ramionami.
Czemu ją sprzedajesz?
Naprawdę jest prześliczna. Bo mam tak dużo rzeczy w szafie, a nie wiem, czy wiecie...
Jest bardzo ładne.
Bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że komuś też posłuży. Ja już ją ubrałam dwa razy i mi wystarczy. Ostatnio sporo nagrywam filmów z lumpeksów. W związku z tym w mojej szafie znowu napływa świetnych rzeczy, coraz więcej. Więc ja po prostu tych, które już ubrałam, się będę pozbywać powoli i myślę, że takie filmy jak ten Takich filmów jak ten będzie powstawać więcej właśnie z tego powodu. Nie dlatego, że te ciuchy już są zniszczone albo mi się nie podobają, tylko dlatego, że właśnie ja kupuję bardzo dużo fajnych ciuchów i też dzięki temu myślę, że to będzie fajna opcja dla wsparcia właśnie fundacji czy Otwarte Klatki, jeżeli sprzedam te ciuchy, jeżeli ktoś z Was je kupi, albo fundacji, która taką odzież po prostu zbiera w swojej działalności. Kolejną rzeczą jest sukienka taka letnia z pięknie wyciętymi tutaj bokami. I to jest w ogóle rozmiar 12, czyli czekajcie, to jest XL chyba, ale ona jest świetna, była na mnie, jest na mnie dobra. Ona jest w ogóle, czekajcie, ja Wam powiem coś, przeczytam tutaj, bo to jest, o ile dobrze kojarzę, 100% silk, czyli 100% jedwab, tak? Dobrze mówię? <laughs> Żebym się nie zamieszała po polsku. Tak, i ona naprawdę jest świetna, w dotyku czuć to.
No przyjemne, przyjemne.
I ja ją w wakacje te i zeszłe ubrałam z 2-3 razy i po prostu już dlatego się pozbywam. I naprawdę jest świetna ta sukienka. Kolejną sukienką jest sukienka w rozmiarze według producenta 36. Jest to Dorothy Parkins.
I ta sukienka jest po sesji w morzu.
Nie, to nie ta.
A.
Nie, ta już jest sprzedana.
Szkoda.
Tamtą już sprzedałam i właśnie przez YouTube'a też ją sprzedałam. Ta sukienka to jest sukienka, kochanie, z Malezji.
O.
Ja w niej byłam, ja ją miałam w Malezji i wtedy ją ubrałam raz, a poza tym ubrałam ją jeszcze raz w Polsce. To jest taka długa sukienka, zobaczcie, ona ma tutaj taką piękną falbanę na dole i takie falbany, z takich samych falbany są zrobione ramionczka. Jest tutaj z tyłu wiązana, możecie sobie zrobić kokardkę z tyłu i ona jest naprawdę prześliczna. Kolejną rzeczą jest sukienka z Topshopu, rozmiar 34 i zobaczcie, ona jest w takim pięknym żółtym kolorze i ona ma tutaj takie, to nie są kamienie naturalne, ale coś na wzór powiedzmy, jak widzicie. I z tyłu ma zamek, taki na całe plecy. Ona jest taka też krótsza przed kolano, pięknie leży. Jej bardzo dawno nie miałam w szafie, więc tym bardziej
W szafie? Na sobie.
na sobie. Więc tym bardziej stwierdziłam, że już ją po prostu oddam. To jest sukienka, którą miałam na sobie.
LGBT.
<laughs> Którą miałam na sobie tylko... Nie, dwa razy miałam ją. Jednym z nich jest zdjęcie, jak teraz widzicie właśnie, z otwarcia Tesli. Kiedy otworzyli serwis Tesli w Polsce, ja ją ubrałam i Daniel zrobił mi zdjęcie w niej na Instagram. Ona jest w ogóle genialna, ona jest mega ciężka, jest z takiego, wiecie, bandażowa tak zwana.
W ogóle powinnaś ją ubrać teraz na protesty.
No, chyba bym zamarzła.
Pasuje fajnie.
I to jest rozmiar S. I to jest rozmiar S i ona z tyłu jest, zobaczcie, zapinana przez całą długość zresztą. O, będzie widać, tu jest cały zamek. I tutaj, żeby się dobrze wszystko trzymało, jest taka guma, że wiecie, że tutaj po prostu Wam nic nie będzie zjeżdżać.
Pokaż gumę.
Kolejną rzeczą jest kombinezon. Kombinezon w rozmiarze 34. I to jest kombinezon, tutaj z tyłu jest taki guziczek. I to jest kombinezon w takiej długości 3/4. Zobaczcie, jak teraz. Pokaż, Daniel. Widzicie? Takie bardziej 7/8, nie 3/4, sorry. 7/8. Mega wygodny kombinezon w kwiatki, taki bardzo letni. Wiecie, lato, on ma też kieszenie. Lato, wieczór, ja taki szal od razu widzę, płaskie sandałki, winko, kolacyjka, gdzieś jakieś ciepłe klimaty, ciepłe kraje. <laughs> Kolejną rzeczą jest takie bolerko ala. To chyba nie ma w ogóle metki. Ja się zastanawiam, czy to czasem ktoś tego ktoś czasem nie uszył. Chyba tak. Jest prześliczne, bardzo kobiece, bardzo dziewczęce. No, możecie założyć w sumie na wszystko. Kolejną rzeczą jest sweterek. Taki, on się zapina na takie zapinki tylko. Ja Wam pokażę tutaj. O, takie coś. Widzicie, czekajcie, trafię. O, w ten sposób. I to jest czarny z rękawem 3/4 i to jest rozmiar niby L z Mexa. No ale ja generalnie to nosiłam na sobie jako taki po prostu luźny sweterek na jakiś t-shirt albo na jakiś top. Taki basic do wszystkiego pasujący. Kolejną rzeczą jest koszula. Koszula z H&M-u, rozmiar 34. W paski fajnie wszczupla. Jest pięknie taliowana ta koszula. No, do jeanów, do jakichś spodni czarnych, niebieskich, białych, do każdych tak naprawdę będzie pasować. Kolejną rzeczą jest kurtka. Kurtka w rozmiarze S. To jest kurtka, która się wiąże tutaj w pasie. Jest na takie duże guziki. Czekajcie, ja ją rozepnę może trochę tutaj. Nie będę do końca rozpinać, bo czas biegnie. <laughs> Czas leci. Zobaczcie, to jest bardzo przyjemna, taka misiowata. Zobaczcie, to jest taki miś. Bardzo przyjemna kurtka, którą przyznam się szczerze, dość długo nosiłam. Bardzo ją lubię, do wszystkiego pasowała w sumie taką jesienną porą, jaką mamy teraz. O, nawet odpięłam jednak. Jeszcze kilka rzeczy przed nami. Tutaj mamy Unisono. Kiedyś bardzo lubiłam tą markę. Może kojarzycie z sieciówek. Ona jest taka mniej znana tam są same włoskie rzeczy. I to jest rozmiar według producenta niewiadomy. Chyba, czekajcie, czekajcie, no nie wiadomo. Ale generalnie tutaj jest metka. To jest taka tunika, taka luźna tunika, trochę sweterkowa, też taka jesienna, pod to możecie top ubrać. I tutaj macie taki, tak fajnie tutaj tak opływa ten kołnierz, jak to nazwać?
<laughs> Tak.
Pamiętam, jak to pracowaliśmy często z żelazkiem.
Tak, tak, jeżeli...
Parowym.
No parowym, serio, jeżeli macie żelazko parowe, to możecie to brać, a jeżeli nie, to będzie ciężko wam prasować. Zresztą ja nienawidzę prasować, więc żelazko parowe w domu jest dla mnie absolutnym zbawieniem i żelazkiem parowym wyprasuję wszystko, nawet tak skomplikowane rzeczy jak to. Kolejną rzeczą jest sukienka absolutnie prześliczna, boho. To jest rozmiar 36. Nie rozumiem, dlaczego niektórzy piszą EU 36 to jest 4, US 4, a niektórzy EUR, 30 EUR. <laughs> 36 to jest US 6. No ale to jest bardziej dla mnie według tego to jest bardziej 34. Sukienka jest absolutnie przepiękna. Zobaczcie te zdobienia tutaj. Widać ładnie, Daniel?
Mhm.
Te rękawy są z takiej siateczki przeźroczystej i na końcu też są tak w ten sposób zdobione. Z tyłu mamy zdobienia tutaj na górze i to jest sukienka na zamek z tyłu. Widać dobrze?
Mhm.
No. To jest piękna kiecka, którą miałam na sobie w sumie raz. To tak właśnie bardziej okazjonalnie. Kolejną rzeczą jest marynarka. Marynarka... Czekajcie, czy to jest jakaś... Mam tu skład, mam, ale nie mam ani marki, ani rozmiaru, ale to jest taka typowa S-ka, bym powiedziała. Bardzo klasyczna, elegancka marynarka, jakiś topik, spódniczka albo dżiny i można śmigać wszędzie w sumie, w tym bardzo uniwersalna, w takim kolorze zielonej butelki. Kolejną rzeczą są spodnie. Spodnie, które bym właściwie nie sprzedawała, bo bardzo je lubię. To jest Top Secret rozmiar 36, ale po prostu one są dla mnie za duże i powiem <laughs> Wam, że ja je nosiłam, bo mi się podobały, ale musiałam tyle rzeczy napchać do środka, żeby to mi nie zjeżdżało z pupy, a i tak zjeżdżało, więc stwierdziłam, że no bez sensu. Zobaczcie, to jest kot w domu. <laughs> Bardzo eleganckie, zapinane tutaj z boku na zamek i tu na dole też są takie zameczki. Świetne są te spodnie. Ale to jest rozmiar 36, bym powiedziała, że może nawet podchodzi pod 38, bo na mnie są za luźne. Ja generalnie noszę takie 34, 36, bardziej 34, dlatego to jest takie powiększone 36, no i niestety już dla mnie nie jest odpowiednie. Kolejna rzecz to jest sukienka piękna, Atmosfer, rozmiar 34. Zobaczcie to cudo w takim stylu boho. Te rękawy są absolutnie bajeczne, zobaczcie to.
Ta koronka jest piękna. I ta sukienka prezentuje się... Niestety nie mam w niej żadnego zdjęcia, chyba? Tak, nie mam. Ja ją ubrałam raz, też okazjonalnie. No i po prostu już chciałabym oddać w dobre ręce, żeby ktoś inny mógł skorzystać również. Kolejną rzeczą jest, co my tu mamy? Sukienka taka sweterkowa. Ja ją też kilka razy miałam na sobie, to jest rozmiar 8, czyli teoretycznie 36 albo 38. Ja to zawsze nosiłam zimą i ubierałam pod to jakiś golf, bo latem zawsze mi było za gorąco, bo to jest właśnie taki sweterkowy materiał, a zimą znowu bez niczego to za zimno, więc zawsze zakładałam jakiś golf i na to zakładałam tą sukienkę. Na przykład czarny golf, czarne rajstopy i ta sukienka prezentowało się w połączeniu świetnie. Kolejną rzeczą jest bluzka. Jeju, ile tego jest! Za 150 zł mogłam podwyższyć cenę, przynajmniej by otwarte klatki może zyskały. <laughs> To jest sukienka taka sukienka, bluzka, taka bardziej tunikowata. Ona tu ma normalny, nieprześwitujący spód i na to jest taka właśnie taki prześwitujący materiał, który z przodu jest krótszy, jak widzicie. Pokaż tutaj na dole, on z przodu jest krótsza, a z tyłu jest taki jakby za nami welon szedł. Ona ślicznie wygląda, ja ją zawsze do rurek zakładałam, zawsze. 2-3 razy ją miałam na sobie. I zakładałam właśnie do rurek, bo ona jest tutaj taka luźniejsza i ten spód ma taki ciągnący się, czyli tak troszeczkę poszerza powiedzmy na dole. I dlatego zawsze zwracałam uwagę na to, żeby był szczupły spód, żeby tak wiecie, nie wyglądać na zbyt dużą. Kolejną rzeczą jest spódniczka. Spódniczka w ogóle hit. Ja ją miałam 2 razy na sobie, to jest rozmiar 36, 4, 34. To jest spódniczka w kształcie bluzy. Zobaczcie, ona ma rękawy tu. To jest tak, to tak idzie. To jest taka miniówka, wygląda to tak, jakbyście po prostu założyły bluzę i zawiązały ją sobie tutaj, przepasały. Więc ona jest naprawdę hitem. Ja pamiętam, że jak jeszcze miałam bloga, to w niej miałam sesję. Daniel zresztą sam mi robiłeś ją. Kolejna rzecz to są spodnie, też mega fajne. Ja je nosiłam rozmiar 34 kilka razy do, pamiętam, czarnego t-shirtu. To jest Topshop. I one się prezentują tak. To też są takie spodnie 7/8. One są tutaj oryginalnie podwinięte. Tak wyglądają. Tu mają kieszenie. I tył prezentuje się tak.
I okej, i to jeżeli chodzi o ciuchy, to jest koniec. I teraz mam dwie pary butów i dwie torebki. I już Wam pokazuję. Jeżeli chodzi o buty, to są buty idealne teraz na zimę. Rozmiar 36. To są takie typowe śniegowce w takim nude kolorze. To jest rozmiar 36. O ile się nie mylę, to będzie stopa 23 cm. Ja mam takie 23, 23,5 cm stopę. No i to są właśnie buty dobre na mnie. Ale ja mam bardzo podobną drugą parę, więc stwierdziłam, że już mam tyle butów, że bez przesady to są buty, które, zobaczcie, praktycznie w ogóle nie zniszczone. Ja je miałam na sobie dwa razy i kupiłam je chyba na Deezy. Zobaczcie, one są bardzo ciepłe. Takie futerko mają w środku.
No widzimy, że ciepłe.
<laughs> Widzicie, że ciepłe. To dobrze. Kolejną parą są buty, takie bardziej balerinki. W rozmiarze też 36. Ja je miałam na sobie raz. Ale po prostu jakby mi ten model nie przypadł i jakoś tak nie nosiłam ich potem i stwierdziłam, że szkoda, że mają się zmarnować, bo są generalnie jak nowe. Zresztą ja nawet do niedawna miałam buty wszystkie w pudełkach, bo ja bardzo dbam o buty i one są zawsze czyste, niezniszczone i przechowywane w pudełkach, znaczy były zawsze przechowywane w pudełkach, bo od kiedy przeprowadziliśmy się do Warszawy, musiałam się wszystkich pudełek od moich butów pozbyć, a uwierzcie mi, że było ich mnóstwo, bo po prostu ja nie mam ich tutaj gdzie przechowywać na tyle, by te pudełka mieć i ja musiałam wszystkie pudełka powyrzucać i przechowuję po prostu w szafie buty, więc niestety dostaniecie je, jeżeli się skłócicie bez pudełka, ale uwierzcie mi, że są naprawdę dobrze traktowane. Kolejną rzeczą jest torebka. Zacznijmy od podróbki. To jest podróbka Valentino. Tak się prezentuje na takim złotym łańcuchu, ale generalnie jest bardzo ładna. W sumie to no, komu to przeszkadza, że to podróbka, w sensie ten napis jest na tyle mały, że nawet nie będzie za bardzo widać, możecie sobie zobaczyć. A poza tym ona jest w tak dobrym stanie, że no nie wydaje mi się, żeby miał to być problem. Ja nawet nie pamiętam, skąd ją mam, szczerze mówiąc, ale jest super. Mam też mnóstwo torebek, więc będę się systematycznie pozbywać wszystkich, w których po prostu od jakiegoś czasu nie chodziłam. Tym razem padło na tą i jeszcze na drugą. I tutaj mamy oryginalną torebkę. To jest torebka, tak wygląda. Generalnie się tak bardziej przypasa, w ten sposób nosi. Tu się zapina. To jest torebka oryginalna Hugo Boss. Już Wam pokażę. Ona nie jest zniszczona jakoś bardzo. Troszeczkę tutaj, od razu jestem szczera, Wam pokażę na pasku. To skóra jest, więc niestety skóra, ale no jest i to tak niestety wygląda po czasie. Tego nie widać mocno, więc spoko. Ona jedyne, jaki ma mankament, to jest troszeczkę brudna w środku, po prostu ona wymaga czyszczenia. Więc myślę, że no nie wiem, jak się czyści takie torebki, czy się po prostu do pralni oddaje, ale możecie zobaczyć. Tutaj metka Hugo Boss.
I co najważniejsze, ona jest numerowana oczywiście, bo to jest oryginalna torebka, więc tutaj możecie sobie zobaczyć jej numer. Także, no, myślę, że mieć oryginalną torebkę Hugo Bossa też wśród tylu rzeczy, pokaż to Daniel, zaraz to wszystko poukładam, żeby nie było, podłoga jest czysta, zaraz to wszystko pochowam do torby, ale po prostu chciałam to tak na szybko tutaj Wam pokazać, zaprezentować. I za te wszystkie rzeczy, ich jest tutaj około 20 albo ponad 20, nie wiem, możecie policzyć, ja nie zdążyłam. Chcę 150 zł. Możecie powiedzieć mi, że chcecie na przykład, nie wiem, z tego 5 rzeczy, 10, 15. Ja Wam je po prostu wyślę i Wy mi za to zapłacicie 150 zł. Jak uważacie? Te pieniądze idą, tak jak powiedziałam, na otwarte klatki, więc tak czy siak korzyść obopólna i dla Was, i dla otwartych klatek, albo jeżeli nikt się nie znajdzie, dla innej fundacji, myślę, że dla Fundacji Szlachetny Bohater, bo już tam oddawałam kiedyś swoje ciuchy i nie tylko ciuchy, więc jeżeli nie znajdzie się chętna na te rzeczy, oddam je Fundacji Szlachetny Bohater. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że rzeczy Wam się podobały. Dajcie znać, czy taka forma Wam się podoba sprzedaży, czy jesteście zainteresowane kolejnymi takimi rzutami ciuchów, bo ja będę systematycznie robić takie porządki w szafie i wymieniać po prostu rzeczy aktualne, które mam, bo też przyznam się szczerze, po prostu mam za małą szafę i nie mieszczę się fizycznie z wszystkim, więc to jest, myślę, zdrowe podejście do tego, żeby sprzedawać rzeczy jedne, w miejsce kupować kolejne i po prostu mieć cały czas taki, wiecie, słowa mi brakuje, pomóż mi.
Rotacja.
Rotację, tak, o to mi chodziło. Dzięki Wam serdecznie za oglądanie. Subskrybujcie kanał, jeżeli Wam się podobało i do następnego odcinka, który będzie filmem z lumpeksu i będzie naprawdę świetny. Do zobaczenia, cześć.
In the end, something more than.